Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Na moim kanale mieliście okazję zobaczyć przeogromną kolekcję komputerów, konsol i gier Łukasza, u którego byłem już parę razy, który tą kolekcję pokazywał, a wy mieliście okazję ją właśnie pooglądać, popodziwiać, pokomentować. Ta kolekcja jest do obejrzenia. Jakbyście nie widzieli jakimś przypadkiem albo chcieli jeszcze raz sobie obejrzeć, jest na kanale u mnie w takiej zakładce playlisty, tam jest playlista retro kolekcje, no i można sobie to tam popodziwiać. Natomiast dzisiaj wrzucam kolejny materiał do tej właśnie playlisty, tym razem od naszego retro kolegi, który się nazywa Michał, ale to nie jest ten Michał, którego tam fotkę sprzęcików wrzuciłem na społeczność. To są inne Michały. Zbieżność jest po prostu przypadkowa imion. Tamten był Michał, nie wiem jaki Michał, Michał, a ten jest Michał B. Także dwa inne Michały, dwie inne kolekcje. Natomiast tak Wam jeszcze powiem, że tak zastanawiałem się, czy w ogóle tą kolekcję Michała wrzucać no, do siebie. Z tego powodu, no, ma tam w domu swój tam retro pokoik, ma tych komputerów tam sporo w tym pokoju, ale powiem Wam, z dwóch powodów się zastanawiałem. Pierwszy powód jest taki, że wszystko na literę C, prawie wszystko, prawie wszystkie komputery na literę C, a jedyna atarynka, która, to jest w ogóle chyba złośliwość, bo raczej ktoś inny by mi nie wysłał takiego filmu, żeby tak dobitnie podkreślić, że Atari to się chyba do niczego nie nadaje, a Michał to zrobił. To chyba złośliwość była jego i wysłał właśnie filmik, w którym jest jedno jedyne Atari, na którym pokazuje, że to Atari to tak za bardzo nie nadaje się chyba do niczego. No zobaczycie dlaczego na tym filmie. A ja myślę, że na pewno chociaż jeden jeszcze wolny kontakt by się znalazł, a jakby się nie znalazł, to zawsze można kupić przedłużacz. Ale nie, zrobił to, co zrobił. Natomiast już no, wysłał mi ten film, te 250 mega filmiku, tam zapłacił za te megabajty do wysłania, nie wiem ile to impulsów, ale no to już postanowiłem, że dam ten filmik. Sami zobaczcie. Ja wiem, że niektórzy mogą go troszeczkę oglądać tak zniesmaczeni, bo to jednak Commodore głównie, ale zobaczcie. Zobaczcie. Tyle. Chory jestem w ogóle. Mam katar, źle się czuję, jest mi zimno, ale i tak wstałem o 4:30 specjalnie dla Was. No.